Najbardziej lubię podróżować sama i tak robię najczęściej, dlatego że lubię smakować świat. Nawet jeżeli to jest czasem bolesne, to kiedy jest się samemu i odkrywa się samodzielnie różne miejsca, dociera się do różnych miejsc, to wtedy czuje się to najpełniej. I tak lubię najbardziej, ale czasami też organizuję otwarte wyprawy, takie, na które można się zapisać. Właściwie chyba nigdy nie powiedziałam, dlaczego to robię. I chciałabym to powiedzieć dzisiaj. Organizuję otwarte wyprawy po to, żeby poznać niesamowitych ludzi. Mam ogromne szczęście, że zawsze na tych wyprawach poznaję ludzi, z którymi bardzo szybko stajemy się przyjaciółmi. I tak właśnie było podczas tej wyprawy, bo dzisiaj jest ostatni dzień wyprawy do Nepalu i Tybetu, pierwszej, bo za chwilę odbędzie się następna. <laughs> Ale powiem Wam, bo to jest niesamowite, dlatego że organizuję te wyprawy po to, żeby poznać takich ludzi, których nie poznałabym ani mieszkając w Warszawie, ani podróżując po różnych końcach świata. Głównie dlatego, że zwykle jak już gdzieś wyruszam, to staram się wyruszyć tak daleko, gdzie nie spotkam <laughs> żadnego podróżnika ani turysty. A podczas tych otwartych wypraw spędzam czas wśród niesamowicie ciekawych ludzi. I tak było zawsze, od początku, od pierwszej wyprawy, którą zorganizowałam dla innych. Więc chciałabym podziękować wszystkim, którzy wzięli udział kiedykolwiek w takiej wyprawie otwartej. I cieszę się i uważam, że to dla mnie jest ogromna przyjemność i cieszę się, że mam ten ogromny przywilej poznać Was i spędzić z Wami czas. A szczególnie mówię to do osób, z którymi spędziłam teraz minione 2 tygodnie w Butanie i w Nepalu. Małgosiu, Joasiu, Patrycjo, Alicjo, Darku jeden i Darku drugi, Januszu, Piotrusiu. Bardzo Was lubię, bardzo się cieszę, że Was poznałam. Mam nadzieję, że spotkamy się znowu. Bardzo się cieszę, że wybraliśmy się wspólnie do Butanu. Jestem pewna, że nasze drogi znów się skrzyżują. I bardzo Wam dziękuję za prezent, który od Was dostałam. Sami zobaczcie. Ci, którzy jeszcze tego nie widzieli.
Jezu, ale my tak jak Wanted tu wszyscy wyglądamy.
Centralnie, wiesz.
No mówię, najładniejszą dziewczyną jest Darek.
Obróćcie to dookoła, żeby było widać. Obracajcie dookoła, żeby było widać wszystkich.
Powoli, powoli.
I mówcie, jak było.
Długo.
Poczytasz sobie.
Przyjemnie.
Nie, no powiedzcie coś o Nepal, o Butanie.
Niesamowicie.
Dziko. Wysoko.
Wysoko było.
Bardzo ciężko, Niejednokrotnie.
Wesoło.
Dech zapierało w piersi. Ach.
Tak.
Piersi.
Od widoków.
Od widoku.
Głowa bolało ciśnienia, nieraz od czego innego. Czemu ja?
Żaba.
Też bym chciał. Najgorzej zostać pominięty, to już nie jest grupem seks.
Dzięki, Beatka.
Ale super. Bardzo Wam dziękuję.
Hurra!
Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Serdecznie Was ściskam i jestem pewna, że nieraz jeszcze się spotkamy na różnych szlakach gdzieś w świecie.